O!
Mi też pół serduszka zostało, ty.
O nie! Dzięki. Dobra, to ja tu...
Ja idę do skały, ja nie wychodzę, jak jest noc.
Nie, ja tu walczę.
To jest jakaś makabra.
O! <laughs>
Ej, z której wiochy cię przywiało, koniokradzie?
Czekaj, <laughs> zostań tu koniu, <laughs> co?
Nie! Co?
Ja poradzę.
Bum, bum.
Pierw po żarcie. Czy po świnie?
Mówisz?
Tu są świnie.
Nie, co?
Świnia, ale zboża nie mamy.
A.
No i dupa, widzisz, wszystko się sprowadza do żarcia. O, ale fajne.
Narodziny farmera.
Ale fajne.
Zrobić ci kilof żelazny?
Żelazny? Możesz zrobić, czemu nie?
Masz, trzymaj. Trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Albo krówska.
Za tobą jest. Kilofa.
Chodź, krowa. Krowy są. Chodź, wezmę dwie krowy ze sobą.
Kilofa ci rzuciłem.
Dankeschön.
Bity, bity.
Hiper, no. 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 Hiper, no.
Скачем, скачем мы галопом на дельфинах по Европам. Выпал теперь он наш, и Донбасс ты нам отдашь. Береги же, Украина, при тебе не быть единой. Опустилась ты до дна, тебя скушала война. Славна, славна Украина, ты пока не поделима.
Hiper, no.
Uważaj.
Uważaj!
Uważaj.
Uważaj!
Nie, nie, odsuń się. Drugi!
I... Jezus. Z tymi creeperami jest, przecież ich jest tak dużo.
Nie, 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 nie! Nie! Wyjaśniony.
Dobra, nice.
Pozdro 600.
Weź zatkaj dziurę, ja wezmę krowę.
How good and No dobra.
Chodźcie krowy. Ale ja je będę przeprowadzał przez gdzieś 5 minut. 5 minut. Przez gdzieś 5 minut.
A jak wpadną w dziurę, bo mają zeza?
Nie wpadną. To moje krowy, więc nie mają zeza. A świnie się nie na ziemniaki wyrywa?
Świnie na ziemniaki?
No.
Zrywi, kurwa.
Miałeś szansę.
Krowa, no. Chodź, krasula, do mnie.
Do mnie, moja desko!
Gdzie ty je zamkniesz? Do domku.
No zaraz zrobię zagrodę. Na razie je tu blisko przetransportowałem.
Dawaj, dawaj je do domku. Do domku.
Do domku na razie.
No.
Chodźcie. Chodźcie, chodźcie, ja tu mam zboże. No krasula, chodźcie. Chodźcie, chodźcie, ja tu mam zboże. No krasula,
Błażej.
Yes, science!
Come on, come on. No zapraszam. Chodźcie. Zobacz, nie chcą wejść.
Chcą, chcą, czekaj. O, widzisz? No, co? Czekaj, jeszcze raz.
Weź wyjdź i je wepchnij.
No ja tak chciałem zrobić, no. Czekaj, niech się na ciebie popatrzy.
Nieważne.
O, dobrze.
Tres días después.
Zrobimy sobie gdzie? Tuż przy żarciu?
Ty, pato, pato!
Co?
<laughs> No tak.
Wprowadziłeś ją? No co za głupia krowa, zobacz to.
Dawaj, pcham ją taką. O, o. No nie, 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 jak się już ruszy, to już... Ajajaj.
By nic nie dało, i tak by nic nie dało, i tak.
Ajaja, ajaja.
A jeszcze drugą tu trzeba wprowadzić. Czekaj, furtkę zrobię. Jak się furtkę robi?
Tak jak płot, tylko że zamiast drewna deski, a zamiast desek patyki. Zamiast patyków.
A.
No inna kolejność.
To mam za mało drewna. <clears throat> XD. Czy tu zetnę to małe drzewo tutaj.
Ty, udało mi się ją wprowadzić tam.
To zamknij tym dwoma burtami.
No chyba może przez to przeskoczyć. Czy one nie mogą skakać?
No to dwoma musisz, dwoma musisz.
Widziałeś kiedyś...
Jeszcze wyżej, jeszcze musisz.
Bo przez jedno mogą.
A widziałeś kiedyś skaczącą krowę?
A widziałeś kiedyś stojącego krów skaka?
Hmm? Co to krów skakał?
Chicago.
Where the fuck are my clothes, Jaskier?
So good and tasty.
Nie wiem. A ty wiesz?
<laughs> Nie.
Co ty zrobiłeś?
No, furtka.
Weź to rozwal.
No czekaj, bo to grozi śmiercią tej krowy.
On się pali. <laughs> O nie.
Co jest?
<laughs> Przelana.
Peta będzie pisała, że ten...
Właśnie.
Zażalenia do nas.
Dobra.
Czekaj, rozwalę i od razu przepcham ją. O, żebyś mógł...
No tak, tak.
Koniec z tobą.
Jedna bestia mniej.
Czekaj, już, już, już.
Nie, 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 nie!
<laughs> Wyjdź. Chodźmy po drugą. Chodź, krowa. Patrz, co mam. O, idzie za mną. Ho, krowa.
Ja ją wypcham spokojnie. Jestem <laughs> doświadczony już.
Już, dobrze.
W miłości do zwierząt.
Pychaj krowy tam. <laughs> Właśnie.
Zażalenia.
Idzie za mną już. Zobacz. No i czemu się odwraca do mnie tyłem, no.
To nie. Bo jest upośledzona.
Ale będą zaraz tam cimci rymci robić. <laughs>
No daj spokój.
Krowa, chodź.
Druga! Druga! Nie!
No nie! Co za szajs. Chodźcie do... O. Tej też dam, czekaj.
No, ona jest upośledzona. O, o, o!
Chodź. Chodźcie do mnie. O! Trzecia jest soba.
Jak one na... O... Chwila, co?
Nie zamknij furtkę, jak wejdą.
No, najpierw muszę tą przy ten.
Weź ją przed ten.
Chyba, że... O! Zrobimy związek kazirodczy i tą zabijemy.
The demons taught me to die.
Nie!
Nie! Dobra.
Co?
Co jest?
Co? A co z tą trzecią?
Ta mała miała być. Dawaj ją zabijemy i zrobimy związek kazirodczy tylko z tymi dwoma. Poczekamy, aż ta druga urośnie.
Dobra, niech będzie. <laughs> Okrutni jesteśmy.
Nienawidzę jej. Nienawidziłem jej.
Żarty.
Zniszczyła mi życie.
Раньше в твоих глазах отражались костры. Теперь лишь настольная лампа, рассеянный
Easy. Łatwiutko.
Life, life, life is full of mystery.
No co jest kurwa z tym kredensem? Chuj o kredensie, o wielu zawiasach decydencie. Kurwa No kurwa. Ale on się przewraca. Powoli, ale się przewraca.
Co?
No, postawię im słonecznik. Niech sobie patrzą na słonecznik od tyłu. Masz drzwi?
No dobra, to ja zaraz.
Masz drzwi może?
Komu to potrzebne?
Oj, przepraszam.
Mam. Co?
Przepraszam, przepraszam.
Aj.
Ten tak.
Z tobą to...
Mogę drzwi?
Nic, nic. Już. Masz dwie pary.
Co?
Haha, nie spodziewałeś się.
No i będziemy teraz czekać pół roku, aż urośnie krowa nam.
<laughs> Ale plan był dobry, jest, no.
No.